Dobry wieczór.
Nie ma. Dobry.
Siema czołgiści.
Liczyłem, że ktoś wejdzie, kurwa, i czekałem 3 minuty, aż będzie 15.
<laughs> Najgorzej.
Ach, kurwa mać.
Spokojnie, rzuci coś albo bardzo mocnego, albo coś gówno.
Jak ja patrzyłem, to 4 klany zbierały.
I rzuci gówno, bo w sumie o 19 się wszyscy mocniej grają już turniej.
Szybkie, szybkie 20 minut, nic więcej nie potrzebuję.
Probably yes, probably yes, probably yes. O, sypy i myślnik G.
Nie, nie mają chyba też na PZL, nie? Oni coś tam będą grali.
Lista do pędzących imadeł?
Tak, to są te papryczki takie czerwone. Spicy coś tam.
Dobra, jedźcie trzema jochami tu, trzema piątkami od razu też tu, CS-em pchaj, nie dobra, CS-em jeszcze też jeden, ja pierdolę, taki dopalenie, że... Dobra, Mausy, VK piątki na mida, ISY 7 pierwsze tempo wjeżdżacie tak o, Jochami jedziecie tu od góry, Hori zostajesz, CS-em, a mamy dwa ebry, to jeden ebr lewo, jeden drugi prawo, CS-em zostań tu.
Czekaj, Jochami jeszcze raz, bo się zgubiłem.
1, 2, tu jedźcie.
Dobra.
Piątki na mida.
Piątki na mida. Weź jednym jochem cofnij, resztą jedźcie do końca tymi dwoma jochami, CS-em i sami się do końca.
Ja cofnę.
Resztą gramy tu agro od tej strony.
No oni tu mieli czołgi, nie? 27 jakieś. Więc po miasto bardziej.
Jochem za to budynek pewnie chcesz, nie?
Ta, no.
Od razu przelewać się do tego?
No, zobaczycie, co tam jest, ale raczej uciekacie od razu agro.
6-2 spierdalało, więc raczej tu nie ma nic.
To możesz piknąć, to możesz go piknąć.
Grają mida, dobra. Weź CS-em, cofnij tu.
mida
Zabijcie to i dawajcie nam damage na mida.
No i KD są wszyscy.
Zabijcie tego T62.
KD jestem.
Permit.
DWVKD.
Weźcie farcie tego mida, zabijcie tego DWV i farcie mida już stamtąd. Już możecie wracać stamtąd i cofać na naszego kapa. Jochami i sami CS-em wracaj na naszego kapa. Będziemy repuszować to.
Oni od dołu grają.
I jak to zabijecie, to... Wystarczy wam na czołgu w ogóle? Nie wiem, nie widzę.
Się przedstawiałem pod
Mamy 3 na 3. Dobra, dojedź tym jochem, może ich porobimy.
Będzie okej chyba, nie?
Nalot.
Na jedynce.
No jak dojedziecie tymi pozostałymi, to raczej tak chyba.
Ale co pikujemy?
Z jednej macie Jocha
A Jocha nie możecie rozjebać?
HPK-ami się dobrze podzielicie na jeden no nie?
DBV napierdala w mida.
No i to nawet covera nie mają, po prostu podjedźcie to i spikujcie tam. Jesteście w 4 na 3, jedźcie, po prostu zabijcie to.
Podzielcie dobrze HPK-ami i zabijcie.
No tak, no to będziemy mogli dać sami.
Dawajcie fokus T6-2, 3, 4 pestki.
Na piątkę dojechał.
Daj mu na dojeżdżę ten Ja mu traki dam.
Rambo, możesz grać, masz full HP, Rambo, graj po prostu w grę. Proszę cię.
Co cię bije w ogóle?
Rambo jest,
Kurwa ze środka.
Dobra, my tego nie zapraszamy.
Nie zabijecie tego?
Ja
Nie, ja mówię o Alinie.
Rambo,
Zabijcie tą stronę i...
Jak oni cofają, to ja mam bicie piątką. Tego DBV zaraz wam wyjebę.
Oni mieli tu dwa EBR ogólnie, no nie?
Tak, dalej tam są.
KD.
Jest w ogóle full z mida.
O, beczkę znalazłem.
KD.
Nie wiem, jak wy tego nie zabijacie.
Ja muszę uciekać.
E5 KD, możesz dać mu pechę.
Nie będą mida grać teraz agro.
No to spocimy.
Nie możesz Ebrem z HP tego zająć tych buszy tu?
Dobra, no jadę.
Beczka tu jest.
Dobra, ja ją rozpotnę.
EBR podjechał.
Ja beczka, kurwa.
No, na klipa teraz ma.
Dwa EBR są cały czas w tym miejscu, są dwa EBR.
Ile beczka ma? Ile beczka ma?
Beczka już nie ma.
No oczywiście, że tak. Przed chwilą były tam.
Tak, wystrzelała się. Beczka ma prawie fulla.
No, nie spotnę raczej, nie spotnę.
Ja mogę cały czas farmić tego mida z boku.
Dobra, weź jem żabcie, zostań tam na bunkrze, tym drugim. Ebera z mida. Ebera z mida, dobra, nice.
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 Twista S tam gdzie chyba mnie. A nie, nie będzie.
7-7 jeszcze jest.
Ej, a dasz Hurricane Pizdę może w 277?
Bo bierze pokazuję.
I tym isem Jordan
Ej,
Dobra, weź z mida.
dzieci dojechać.
Zagraj tutaj Marucha, a ja sobie stąd będę farmił.
mida. Cicho, z mida Bartek i Misza.
Nie ma jak, nie ma jak twist.
Nie, Misza, weź dojedź tak zrzutuj na 1, 2, na Alaina, tym Islim dojedź też na Alaina. Jem żabcie, weź se cofnij tutaj, będziesz stąd grał, Ebera tylko zostawimy i repuszymy to tak o, resztą
Nice.
Dobra, chodź,
czołgów Bartek przejedź do nas i Pandi od tej strony dojedźcie i repuszymy w tą stronę.
Dobra.
To plus to robimy.
Daj mi.
Twist go ubije, czy nie?
Ja się mu na proxy zrespię.
Nie, no kurwa, czemu ty ruch nasz palisz właśnie?
Ale ja go sam zabiję.
Zajebiście. To chodźcie wszystkim do mnie, tak jak zrobisz go sobie.
Możemy pomóc twist, czy nie? Bo nie wiem, czy ci Dobra, to nie pomaga.
Nie, potrzebuję. Ja go sam zabiję.
Nie wiem, ja Maciek, ale.
Dałem ci w niego.
No jestem kurwa zjebem, że się
Może dam ci jeszcze jedną, ale to może.
No, fajnie by było.
nie, już nie. Już nie, już.
Jak
Jest safe. Ej, bo Twista
Bo mnie pod mida wypchnął chłopak. Ja go powinien dobić, ale... No dobra, git. Podpalę się. No zabiłem go za to.
Chodźcie, agro od mida. Nie wiem po co to zrobiłeś tak szczerze.
Dawajcie, dawajcie.
Jak chcecie, możecie poczekać, ja mogę rozciągnąć linię, Ebro.
Nie no, to jest moim samym żadnym.
SATKD?
Dobra.
Teczka jest jeden.
5 KD.
Od razu wjechał, musimy zagrać.
Minus dwa beka.
ZKD.
KD, SZK, SZK, KD.
5 KD.
Beczka ma jeszcze bachy?
Można piknąć i odholować.
Ja wszystko przyjmuję, wyjedźcie po prostu i zabijcie.
Beczka minus jeden. Dobra.
Ona ładuje beką raczej.
Dobra.
Idą dwie.
Teraz powinien ładować już.
SZK KD.
Jordan do przodu.
KD 5.
Dla mnie to na luzie to można było zrobić, no nie wiem, o co chodzi.
Jakby tam był jeden człowiek więcej, który się nie świecił, albo nie wiem, cokolwiek, to już zginął.
Wtedy to tak, ale nie mieli czym przerotować z mida, nie?
Teoretycznie mieli. Nie no, mieli. Tymi mobilnymi, ale po prostu oni zjebali, bo sobie.
Zresztą miałem Ebra przed sobą, który widział rotację, zanim się nie wyjebał.
Niby tak, no, ale mogliśmy mieć czołgi, jakby mogliśmy to zrobić pewniej, o po prostu o to chodzi.
Pięcioma najnolami jedziemy tutaj do Redline'a, po prostu stoimy, nie strzelamy, ani nic nie robimy. Trzema piątkami jedźcie mida, jednym mostem great stąd, drugim mostem stąd. Mamy dwa isy, to ktoś zmienił z isa na piątkę. Jednym ebrem mieć tą stronę, drugim ebrem mieć tą stronę. To jedną piątką tak ojedź, czyli że dwie piątki mid i dwa mousy. I dwa moisami na razie zacznijcie, zaraz stójcie.
Ja pojadę tam za tory.
To nie strzelajcie najnolami. Weź Goldzik też dojedź tym mousem tu do nich, a potem...
Dobra.
Tymi dwoma isami będziecie tak odusić tu, tu i tu. Będziecie. Dobra. Chodźmy najnolami w deep powiedziemy. Chodźcie ze mną najnolami wszystkimi. Damy pioną, zostań tu, stój tu.
Przeszedłem te isy jebane.
Zostań najnolami, piątką.
Is.
Jedźcie isami, jedźcie isami, jedźcie isami, go isami.
Ej, STRV jest tu.
Go isami, dobra, go.
Tylko jeden nie zwiał?
No, więcej nie możemy spotnąć.
Strzelę do niego, resztą puszujemy do końca.
Ej, ja cały tor spotnąłem jak coś, nic nie ma więcej na torach, nie? Ja cały tor spotnąłem.
Chyba tylko dwóch do deepa jeden wjechał, nie?
Znaczy nie wiem czy...
Tylko strzelę wjeżdża po niego, tylko strzelę po niego wjeżdża.
czy nie.
Z Ebrem, Miko weź też do niego zakręć.
Dobra.
Weź tym Ebrem stanął Czekaj.
Dwa są, dwa są.
Dwa są, dwa są.
Dobra, to dwa, Misza i strzelę wjeżdżają. A my jedziemy w kanopenera na Inlami, go.
Street tu.
Chodź, pikujemy mausami.
Okej, przyjeżdżamy po midzie. Pikujcie mausami i piątkami na midzie.
Dziękuję.
Chodźcie, zabijemy po prostu tymi najnolami.
Moskada,
Chodźcie
Wjedzie tym bedem, wjedzie tym bedem do dziury.
Wjadę, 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 wjadę.
Dobra, tam idzie.
Is, jest.
Mida.
Jednym, a nie kurwa trzema.
2-6-0 w lesie jest jeszcze. No.
Czemu ja sam... Dobra,
No bo mam upośledzony kurwa
Ebr na healu jest.
Celujcie streeta w lesie.
Celuję.
Isów, koło isów jest.
Jedźcie dalej, jedźcie dalej.
Jest.
Streeta
Jest, dawajcie streeta, fokus, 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 street.
Sisa wszyscy, wszyscy Sisa.
Pikujcie tego mida, pikujcie tego
Dobra, Bartek już jedź, Bartek już jedź.
No.
Dobiego.
Ebra zabicie, Ebra zabicie.
Na pestkę, na pestkę.
Ten jest na healu cały czas, a dojeżdża.
Zabity, zajebiście.
Bijmy tego masa i się chowajmy w stronę forestu medami.
Weźcie już i sami jedźcie z deepa i piątkami jedźcie w to. Weźcie wszystkie piątki, jedźcie w to.
Street KD tam gdzie był.
My sami ja mam HP jak coś, Jordan.
Okej, jedź Rambo, jedź, wszystkie piątki weźcie i Burk jeszcze, i Burk
Ej, Ebr jest tu, Miku. Znaczy, nie,
Dobrze, dobrze, tego i sam się zabić, ja się puszczę w lesie wtedy. Spoko. Jak zabijecie tego krkana.
Znaczy my to możemy za darmo farmić.
No to bardziej za darmo, ale
Marucha, weź się wróć na tory do nas, tu jest Ebr.
Spoko, cofam.
Drugi street?
Tam jest street.
Pandi, chodź, chodź, chodź.
Też jest w lesie.
Chodź, chodź.
A też w lesie, to celujcie tam.
Tymi wszystkimi czterema czołgami w to.
Dobra, nieważne.
Nie lepiej, żebym ja do lasu jechał tym Ebrem, nie wiem, czy ja się miałem cofać.
Nie, cofaj, bo mi zaświecił teraz.
Jedźcie za piątką, po prostu zabijcie te 2-6-0.
Zabijemy całe to, nie musimy lasu zabijać.
Co musimy robić na razie? Zabijamy im 2-6-0 z Afrykę.
Zresztą, co ten Eber tak tu jest dalej, to on go złapiemy chyba. Tak.
Pierdolę, ja nie jadę, bo napierdalają mnie. Nie ma HP.
Ja też mam fokus.
W krzakach tu stanę.
Masz o tym już. Jeszcze może się dobiję.
To już tego powinien zabić.
A teraz to oni będą strzelać w naszych.
Na heala zrotujcie.
Nice. To ja teraz las
Ja mam spota.
Wiecie, że dobiegam,
Za darmo, nie?
Ale przeżyję.
Dojedziecie tam czy nie?
Street jest dokładnie tu po tej linii.
Czy oni już to zabijają, stary, z Afryką.
Że Rambo ma full HP, co wy panikujecie?
Też ja sobie go skończę tutaj.
Nie widzę.
Tak, tam Koisa zamiast spota ostatni raz jest.
No, 2-3-0.
Kurwa, kurwa, no.
Shit, z obok Isa.
Street KD.
Kusik.
Ale nie lata.
Kurwa, ale nie lata.
Skitu.
Dajcie dwie sety, dwie bole, dwa ebry, jedno chori.
Ogólnie to przed natarciami weź z klanu wyjebie wszystkich. Ci co grają kampanię.
Że co, jutro wyjebiesz?
Tak.
Dobra.
To przed natarciami czy po?
Przed.
Wracamy do tamtego?
Tak.
Okej.
To czemu dzisiaj wieczorem nie wyjdziemy, skoro i tak przed natarciami?
Bo...
Sobie bonusy pofarmić.
Jutro leci od 6 rano bonus, więc wiesz.
O kurwa, to ja się loguję o 7.
Nie, no tak o, no to
Kurwa, ale 4 w robocie, żebyś nie zmarnował.
Piotr mógł powiedzieć za to w piątek nie na trzecia wieczorem.
Ja jestem bezrobotny, człowieku.
No w sumie tak też.
Dobra, jedźcie esetami i dwoma ebolami, esetami stąd, ebolami na razie stąd, Epioną też jedź tam do City, 6-0, nie, 3 2 6 0 stajmy tu, jednym isem jedź se tu, Ebrem otwórz jednym to, drugim to. I na razie robimy wszystkim przestrzał tego Ebra, żeby to możesz piątką też z nami tu jechać, w sensie tutaj, żeby dać przestrzał.
Ja pojadę 2-3.
A potem tymi 3 2 6 0 będziemy jechali tego.
O czwarty.
A czwarty będziesz Akisem, będziesz rotował. Weźcie rozpierdolcie te wszystkie budynki. Jedźcie pierwszy ten, potem i 2 6 0, nie? Dajmy Mikowi, rozpierdolamy mu Ebro.
2, 6, 0. Pierwszy ten.
Nikt nie trafi.
Gdzie?
Jedzie, chodź.
On jedzie jak debil. Nice. Nice, super.
Weź za jedno pizdę info.
Mają zajebistą snajpę z bazy jak coś, nie? Żyje, ale kurwa.
Dobra.
Strzelają coś do mnie, no. Piątka.
Dobra, weźcie, weźmy...
Ale oni w ogóle.
Jedźcie, jedź tym isem,
Oni nie jadą tego, nie? Ale
Jadę, jadę.
dwoma isami podbijcie tutaj pod mordę im. Resztą jedziemy
Ja pojadę. Nie. Dobra, czyli są.
Sami, sami. Resztą
A mi się wydaje w ogóle, że oni nie jechali tego City, bo tam kurwa tyle pestek poszło, że.
O,
To może pod most.
Bo oni jakby coś chcieli.
Stańcie na razie tu, stańcie na razie tu.
Ja kurwa,
Weź tym isem stąd też dojedź do nich, dojedź do nich isem.
I ja zajmę broń dziurę, co?
Weź mi rób tak, żeby spodobać im tylko dojazd. Jak będą jechać, to tymi isami będziecie jechali tego.
Nie chcemy, żebym ja tu został?
Nie, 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 jedź tam. O, dobra, zajebiście, jedźcie sami pod mordę, to już giniesz. Jedźcie sami pod mordę, my puszujemy City do końca.
Nie widzą jeszcze.
No dobra, to Jedźcie tymi isami tak o.
Skróćmy się, nie?
Skapi, jedź.
Już jadę, tylko...
Mogę przejechać tutaj?
No tak, możesz, możesz.
Kanoper jest za free, no nie? Tylko zostawcie sobie góry, żeby nie uciekł.
Możemy tak wrócąc.
Zostańcie chory i piątką tylko na kapie.
Ja sobie pojadę tu chyba, co nie jedną.
Jedźmy wszystkimi 260 tako, jedziemy tako 260 wszystkimi.
Rambo bazie.
Resztą zabijacie tego kanopenera.
Tylko oni będą wracać kapie, będziesz pierwszą torbuszę, to nie wiem, czy chcesz.
A chuj no.
Jak nasi będą bliżej, to może co?
Ja w spocie, ale żyję.
Chodź tu się
Chciałem poczekać na ostatniego, żeby nie jechać z jebanym.
Znaczy-
On jest na mnie obrócony.
Weźcie ebolami, to pikujcie. I zaraz będziecie farmić to wszystko, co będzie. Everest.
Patrz Marucha, no nie? Czy nie jadą to?
Kurwa, piątka.
No ta, no właśnie po to jadę. No.
Ja co ja jestem też z tyłu.
Nie ma gruby.
Piony z tyłu, dwie co najmniej.
Że piknąć Bright, dać radę, nice.
Róbmy damage na tym razie. Weźcie ebolami, wracajcie na kapa, jak tylko ST zostanie.
Kurwa, nalot we mnie?
Stój, stój, stój.
Spodik jest za darmo.
Wyjebane, co na to po prostu.
Ebolami wracajcie na kapa.
Wracamy.
Ja się opala.
Nie jadą kapa.
Chodźcie wszystkimi, zostawmy tylko Isa tutaj, no Twista zostawmy tylko. Weźcie wszyscy zaskaśnijcie, jedziemy tako Isami, tako 260 Isami.
To jest sens na kapa wracać, jak oni nie jadą? Nie ma sensu.
No nie, no dobra, nie jadą, to stójcie, to stójcie, to
A nie jadą.
Oni dipa
stójcie.
260 robią.
zaraz
Nie,
To oni jadą do garażu już, jak tak zaprosiłem.
Do gazu.
No już się wyjebali.
Bardziej mam to 260 na budynku za free.
To jest twierdza, czy jeszcze jedna?
Jeszcze jedna.
Ja pierdolę.
Ładuję.
Wiem na chory.
Pali.
O, grzecznie chłopaki wyjeżdżają.
Wszystko KD.
Bartek, rozjebało cię.
Rozpierdoliło mnie. Na komendzie.
O kurwa.
Pandi, jak ci się snajpi ostatnio?
Fajnie właśnie, fajnie, fajnie.
Zajebiście, nie?
No takie dali zadanie, to sobie stoję i tak nie dojadę. Ale magiczna peska już E5 weszła, więc jest git. Kurwa, prawie.
Co te ciepluchy jebane na tej górce robią, kurwa mać. Kleją się, kurwa, obok.
Chłopaki tam obronę Częstochowy robią.
Grałem do końca.
Moc jak na grzybobraniu.
No bo jak już na gar podjadę, to kurwa nikt mnie nie przebije. No już
Ale pikła E5 fajnie pikła.
Jesteś to pewny?
Dobra, jednak lepszy był.
Ile mi ze snajpy?
Kurwa,
Kurwa, nie pytaj.
Ja mam 300.
No to spoko. Bo
No to więcej niż Hori.
20 strzałów.
Ja mam 500.
<laughs> Mocne Hori.
Ja mam 500 i chuj. Teraz 1000 no.
To po kontrolnej pestce, nie?
Tyle samo mi polosowało w ciebie, co w gościa.
Mi równe 500.
Jeszcze kurwa do mnie strzelił.
Idę po wódkę, bo nie wytrzymam, kurwa.
Na trzeźwo się nie da grać. Kurwa, esetką snajpić najwięcej dymka, ja pierdolę.
Widać, że resz tilt potężny.
Na ile składów w ogóle kampanię gramy?
13.
12.
Tabelka w Excelu zrobiona?
Rabini nie są zgodni.
Myślę, że Kapi rzucił losową liczbę, ale...
No.
Często nie gramy, bo za duży ścisk by był. Lepiej mieć rezerwę 10 miejsc.
Dobra, zacznijmy tak, że wszystkim 260, wszystkim nine na razie z kapa, jednym isem sage tu.
Jadę, a nie, ja jadę.
Dobra, otwórz jednym mida, agro tutaj, drugim weź spotnie tą stronę.
Ja pojadę tu.
I sami na razie też z kapa.
260?
To do z mida mogę się wyjebać, w sensie zagrać tak, żeby...
No tak, jedź się wyjebać po prostu.
Dobra.
Spotnij Hebra, bo to jest swoje zadanie.
260, 260?
Wszystkie z kapa też.
Dobra.
To tak, żebyś spotnął enemy Ebra, nie? To będzie git.
Nie, usłyszałem tylko, żeby się wyjebać.
Najłatwiejsze zadanie.
Eber po prawej. Chłopaki po prawej, full open.
Spotnąłem Ebera.
Zero, kurwa.
No kurwa, oponę, no.
To jednej, nice,
Stoi,
Stoi, stoi, stoi, stoi, stoi.
Jebmy go, jebmy go.
100 HP, 100 HP.
A ja też bym go odpierdol Marucha.
Schował się.
Wiesz co, nie mam picia.
Ja go chwilę zabiję może.
No to nie wiedzie, nie?
Nie mam picia, wiesz.
Marucha bez spoda.
No kurwa, nie wiem. Jezus, tyle
Nie ma opcji.
Dajcie mouse.
No, jeszcze jedzie.
No, przytrzymamy go też.
O, ja mam zajebistego pasywa w takim razie, ja stoję.
0 100, nie wiem.
Jest,
Eber.
Ej, jest szansa, że to przeżyję, jak nie mają chwilę.
Dobra, weźcie-
Ty, ja to przeżyję.
Ja chwilę będę spodował.
Dobra, cicho, cicho, cicho. Weźcie, dajcie 2 na 0 i 2 2 6 0, jedźcie tu. Resztą wszystkie czołgi jedziemy na 1-2.
Jadę.
Nie, w sumie to jest mouse. Dobra, weźcie, rotujcie tymi wszystkimi czołgami, rotujcie wszystkimi czołgami, rotujcie wszystkimi czołgami, jedziemy na 0.
Czy jeden tam go podkrabiać?
Ej, ten mouse jedzie, pa, ty.
Ej, czy podkrabiać go stąd jednym?
Mouse, mouse, mouse,
Bok mausa, bok mausa.
Mausa, patrz,
Nie, tam tylko Hori będzie, tam tylko Hori będzie.
Mausik.
Ej, 260 jest tutaj jak coś, Jordan.
Okej, okej.
Ale oni tymi ebrami zagrali.
Ale go rozerwało.
Dobra, rotujcie. Kurwa, tego mausa to już też nie ma, ty. Dobra, to pojedziemy wszystkim tak po prostu.
O, okej.
Zostań tam jednym isem, tym jednym isem zostań tu, chodźcie wszystkim do nas. Weźcie najnolami dwoma, zrotujcie na heala. Dwoma najnolami stąd zrotujcie na heala. Tylko nie od mida, tylko naokoło.
Mouse piknął.
Sorry.
A w sumie nawet nic nie was chyba nie spotnie, nie?
O kurwa.
Ja pierdolę, no nie
Zabiję tę moc zaraz.
2-6-0 na snajpie cały czas.
Nie strzelajcie, nie strzelajcie 2-6-0, nie strzelajcie 2-6-0, czekajcie. Dojedźcie tym isem i tym. Kurwa, mówię, nie strzelajcie. Weź tym isem się pójść pod ten kamień.
Oj, puszczam Kurwa.
zapierdalaj.
On na awku stoi ten chory.
Tak, i go zaraz nie trafiłem.
Czekaj, wybombię go.
Po co, jak jest dead?
Na awku jest.
Dobra, i chodźcie od dołu, jedziemy wszystkimi tymi czołgami po prostu w to.
Dobry nalot.
O, tu czołg jest.
Dobijamy tego.
O, czołg.
Jedziemy, tak?
A, to.
Uga hukła.
Ja się nie rusza, albo nie wiem, co on robi.
Poddał się.
Kra.
Miku, cofnie się, dzięki.
A kurwa, ja
O, dał mi, halo.
Ja dam spotować tym isem, jak coś.
Ja go dobiję za sekundę.
No i dole tu są.
Repuszują.
Dobijajcie na inole po prostu. Jedźmy.
Repuszują.
Repush.
10 repuszy.
Repuszują garaż.
Na spocie macie ich, ej, strzelacie.
Kurwa.
Spoko, kapi, dzięki.
One shot, one shot.
Ty mamy 907. Goldzik.
CS już.
Kończę. A nie
A ja dałem snapa.
Kurwa, żyto.
Goldzik plecy, e.
Dobrze, dobrze, strzelaj sobie do niej.
Ale on ci zaraz ciebie będzie farmić.
Co to jest?
Szybko, łatwo poszło.
User left your channel. User left your channel.
Dożynki.
User left your channel. User left your channel. User left your channel.
Zajebiście.
Dzięki chłopak za natarcie.
Też dziękuję, miło było, szybko.
User disconnected from your channel. User left your channel. User left your channel.
Dziękować.
Zapłać.